Witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony BendiStudio. A dzisiaj chciałem wam przedstawić starą grę, ale zarazem mającą coś w sobie, która nosi naz nazwę Serious Sam The First Encounter. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłem jej nazwę. Pamiętam, jak kiedyś z tatą napierdalałem w nią, jak byłem malutki. Ja taki mały szczyl byłem i grałem już w nią. Gra jest z roku dwa tysiące pierwszego. Naprawdę, super gra. Mam nadzieję, że znacie serię Serious Sam. Ale dobra, bez zbędnego przedłużenia przejdźmy może do gry. Single player. New game. Damy Task, Easy, Normal, Hard, Serious. Um, Powiem wam, że na początku chciałem wziąć Tourist, Tourist, bo dawno ogólnie nie grałem w tą grę i chciałem się jeszcze raz zapoznać z nią, co w niej było, jak się coś przechodzi i tak dalej. Może kiedyś e, wejdę na te wyższe poziomy i może coś jeszcze z tego nagram. E, dobra, weźmy sobie ten poziom. Tutaj nam się coś pokazuje, jakieś napisy, ale ja sobie to pominę. Dobra, mamy tutaj wszystkie informacje. Welcome to Netrista. Hello, I am Netrista. Dobra, nie będę tego czytać. Możecie sobie tutaj przeczytać to wszystko. A przejdźmy do gry. Ready for power. Dobra, pamię pamiętam to, pamiętam tą miejscówkę. Mamy na razie jedną broń. Plus... Plus, plus rewolwer. Dobra. Tutaj już jeden gnojek nam się pojawił. O, na dwa strzały muszę cię zabić, no to nieźle. Mhm. No weźcie, spierdalajcie. Tutaj ich trochę będzie jednak. M- mam nadzieję, że niedługo znajdziemy drugą broń. Jezu, jestem psychiczny. Te psychiczne gwizdanie. Dobra, giń. Coś ze mną jest? Ja właśnie zawsze miałem takie... Tutaj... Aha, ja nagle się rozjaśniło, fajnie. Ja zawsze się bałem tutaj w tej grze, że coś mi od tyłu wejdzie. Że zajdzie mi, w sensie ktoś od tyłu. No ale tutaj nie chcę raczej spaść. Co jest tutaj jeszcze ciekawego? Mm, tutaj nie ma nic. O ja pierniczę. Dobra, zabici. O, amunicja. No to pięknie. Dobrze, że tutaj zajrzałem. Wejdźmy sobie do tej świątyni jeszcze raz. Tutaj jakoś można wejść. O, drugi rewolwer. Ja się boję tych drzwi. Pewnie coś mi tu zaraz wyskoczy na mordę. A wiedziałem. A, ja byłem przygotowany. Dobra, mamy teraz dwa rewolwery. Mamy jeden rewolwer i mamy kosę, więc jest naprawdę okej. Powinniśmy już dać radę sobie mniej więcej.
Tutaj mamy armora. Tak, armora. A ten rzuca jeszcze bombami. No nieźle. A przynajmniej nie musimy do nich strzelać teraz dwa razy, tylko automatycznie nam się strzela dwa razy, bo z dwóch rewolwer, e, rewolwerów. To tutaj mamy apteczkę. Raczej apteczka nam się nie przyda, bo mam pełne H P. No wychodź. Okej, zobaczmy, co tutaj jest. Um, a, mamy teraz shotguna, więc będzie przyjemnie. Jezu. No ile? Ile więcej was matka nie miała? O kurde. Każe mi z shotguna strzelać, jak ja nawet w cesie nie strzelam z shotguna, bo to jest gówno. Może na bliskie odległości, ale na dalekie to na pewno nie. Odpada. O nie, ten! Kurw. Shotgun, shotgun. Ja zawsze jego nie lubiłem. Serious same, samie tru, truje... Jezu. Trójecce. <laughs> Trójecce. Ja pierdolę. Trójce. Tak, trójce. E, można oderwać mu głowę i normalnie nią rzucać. Tak samo temu e, tymi potworami, e, te potwory, co tutaj są z jednym okiem, to normalnie też można im wydłubać oko w trójce, więc trójka też jest dobra. Mam nadzieję, że uda mi się kiedyś ją nagrać. Dobra, czyli taka pierwsza mis e, misja już została przez nas e, zakończona. Statystyki, total score. E, co tu jeszcze mamy? Mm, zabicia mamy dziewiętnaście na siedemdziesiąt? Tu gdzieś jeszcze coś było? Jakieś sekrety? Game trzy minuty. Ej, to ja nie widziałem, serio. Nie widziałem. Ja nic nie pamiętam z tej gry. Najwidoczniej. Ale dobra. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Nie. Takie duże miejscówki nie wróżą nic dobrego, ja wam powiem, kochani. No wiecie. Bombermany. <laughs> Mnie to zawsze rozwalało. Jezus. Myślałem, że to one tak krzyczą. Patrzcie, patrzcie. E, potem pod koniec Seriousa Sama trójki to one, oni tak biegną, ale w takiej masowej ilości, nie? To jest masakra. No kurw. Nie chcę marno marnować tamtej amunicji. No patrz, oni chyba będą biegli bez końca, bez jaj. Dobra, bierzemy shotguna, pierdol się. No, no chyba to tak było. Trzeba zrobić. E, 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 lecimy dalej. To jakiś jastrząb? Nie, nie ma. No i właśnie o tych mówiłem. I można normalnie oko wydłubać e, w trójeczce.
Ja się już nie będę bawił pistolecikami. No chodź tu bliżej, chodź tu bliżej, no kozako, dawaj, dawaj, dawaj. Jeb, jeb. No ty mocny jesteś nawet, bestia. Armor. Dlatego sobie jeszcze ubijemy. E, tam jeszcze coś jest. Pójdę sobie szybko po to. Dobra, amunicja. E, shells plus dwadzieścia. Przyjemnie. Znowu armor. No idź, idź przy siebie, czy tam? No to jest pytanie, ja na razie może sobie pójdę tutaj. No nie, kurde, ja nienawidzę naprawdę takich miejscówek w tej grze. Bo to, to nie wiadomo, czy coś ci wyskoczy na ryj, czy może nie. I taki klimat jest i ta muzyka, nie? Jeszcze w tle naprawdę z taką Seriousa Sama. Nie, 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 nie. Co oni tam robią? Oni mi zajdą jakoś od tyłu?
You stupid headless freaks.
Się boję, że oni jakoś mi zajdą od tyłu, wiecie? Dobra, nie zaszli nas od tyłu. Eee... Co to kurwa jest? Nie, przepraszam was naprawdę, że używam takich wul- wulgaryzmów w tym odcinku, ale naprawdę przy takich grach to po prostu nie da się. Ja przy takich grach lubię wyładować swoje emocje. I w ten sposób najlepiej mogę to okazać. Dobra, lecisz? O nie, no ja, to tutaj będzie zabawa. Jakaś duża arena. Ale movement kobry. Dobra. Nie, jednak nie będzie zabawy? A, <laughs> co, co to kurwa, co to jest? Co to jest? To jest żabę ropuchy? Ty, a co by... Ja nie, nie chcę nawet sprawdzać, co to będzie, jak do mnie podejdą, ale... No be... Co to jest? Czym ty kurwa jesteś? Fu! A ty masz szkarną mordę. No. Dobra. A, to takie kamikaze. Gryzą mnie, a same umierają. Dobra, jasne sobie wejść. No, przyjaciele. Siema ze mną. No, te drzwi serio mi zadają coś?
Jestem w ogóle przyzwyczajony do yy, poruszania tak myszką. Znaczy tu jest, yy, mam całkiem une, i, une. Jezu, jakoś w tym odcinku nie mogę się wysłowić. Inne ustawienie myszki niż e, przykładowo w Counter-Strike'u, więc jestem przyzwyczajony do Counter-Strike'a. Ale myślę, że najgorzej mi nie idzie. Shellsy. Nie, to mamy chyba w zapasie. No właśnie, e, nie mam jeszcze słuchawek na fulla. Wy też nie będziecie mieli, bo byłoby o wiele za głośno, ale uwierzcie sobie, jak ja dam na fulla, to jest dziesięć razy głośniej. Jeszcze u mnie w pokoju jest ciemno, bo nagrywam to wieczorem. Jeszcze do tego jest zima, czyli wszędzie ciemno i naprawdę można tak się przestraszyć tego wszystkiego, że to jest masakra. Naprawdę to jest taka masakra. Jeszcze to jest jedynka. W trójkę byście sobie pograli. Ja myślę, że jeszcze mogę jakieś horrory dla was nagrać. A to już kiedy indziej się pomyśli nad tym. No, a z kosą, kurwa, Kamileć, z kosą. Ty łomny jesteś. Dobra. Ubity. No z tym to jakoś trudno nie było, wam powiem. Pójdziemy sobie po to. Dobra, zabite. Dobra. No pięknie, armorek wszędzie. Właśnie nie wiem za bardzo, czy w tym trybie nam się on przyda. Tak specjalnie. No ale cóż. A tam kula pewnie na spanie. A, nie myliłem się. O kurwa, spierdalam, spierdalam, spierdalam. Ja myślałem, że ją jakoś mogę ominąć, że jakoś mogę wejść na tekstury. Ale się myliłem, ale się myliłem. Dobra. Eee, co tu biegnie? Czy, co to jest? Pamiętam, ja tego nienawidziłem nigdy. Ale, ale bydle. Jaki, jaki dzik ty. Ten dzik nie jest, to jest coś gorszego. Kiedy, ile to ma H P? Jezu, to jest taki tank. No, no tank, no tank, dobrze mówię. Ile odcinek trwa? dziesięć minut. Nie ma lipy. Jakoś to chce mi się strasznie nagrywać. Tak mogę wyładować jakieś emocje, postrzelać sobie. <laughs> Nawet nie wiedziałem, że tutaj jest kula. Taki unik zrobiłem. Ty bez jaj. Mm. Pójdziemy sobie jeszcze po ten eliksir. Nie. Nie musimy. Jest tam coś u góry. Co to jest?
Jezu, no... Jak, jak, ja dawno grałem w tą grę, ja naprawdę nie pamiętam, co w niej było. I niektóre rzeczy naprawdę mogą mnie tutaj zadziwić. Ostatnia część, w jaką grałem, to była trójeczka. Pamiętam e, te robociki. E, robociki to jest, są jakieś potwory e, z, e, z trójeczki, ale grałem w trójeczkę ile? Z rok temu, dwa la, lata temu może. Naprawdę trochę pozapominałem to. Dobra, lecimy dalej. No, chyba misja skończona. Ehm, skończona? Co to jest? Co to jest? Jakaś, jakaś magi- magiczna kula, magiczny przedmiot, ale co w tym w środku jest? I ciekawi. Dobra, czyli najwyraźniej się nie dowiemy. Mam, naprawdę, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jest to, mam nadzieję, pierwszy, nie ostatni odcinek z gier tego typu. Mam jeszcze inne części Seriousa Sama, więc na pewno, na sto procent one pojawią się u mnie na kanale. A co do filmu Stanavis, Yy, nagrałem film z beta, tak, prezentację nagrałem. Chciałem nawet dzisiaj zamiast Seriousa Sam nagrać pełną prezentację serwera, bo nie, jeżeli nie wiecie, to on wystartował czwartego grudnia, lecz nie działa mi patcher. Nie wiem dlaczego. Z tego co widzę, większości osób też nie działa. W większości, no każdemu nie działa patcher i nie można po prostu spatchować gry. Administracja to totalnie zwaliła. Yy, I dopiero jak patcher będzie działał, to dopiero będę mógł yy, wam nagrać jakiś odcinek. Dobra, więc tak, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Yy, na pewno będzie więcej na moim kanale, a ja tymczasem lecę. Trzymajcie się, cześć!